Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy na kolejny temat. Mam nadzieję, że będzie bardzo przydatny, dotyczący hodowli drobiu, ale skupimy się na zdrowiu. Natomiast jeszcze zanim zacznę odcinek, oczywiście zapraszam na moją playlistę dla początkujących hodowców. Zapraszam na inne filmy, w których mówię o zdrowiu, o nieśności, o tym, jak zaprojektować kurnik, jak zaprojektować wybieg, jak w ogóle zacząć taką przygodę z hodowlą drobiu i od czego to wszystko zależy. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście ogromna prośba o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji. Moi drodzy, jeżeli chodzi o hodowlę drobiu, to temat jest dość złożony, ponieważ w pierwszej kolejności powinniśmy porozmawiać o tym, czego niestety nie powie Wam większość hodowców drobiu. Otóż niestety, moi drodzy, ale trzymanie kur z innymi zwierzętami nie jest wskazane. I dzisiaj porozmawiamy trochę o tym. Temat jest dość kontrowersyjny, ponieważ od lat tak naprawdę mając swoje hodowle, czy wasi dziadkowie, babcie, którzy mają swoje hodowle, trzymali kury z innymi zwierzętami, no bo nie było innej możliwości, może był mały areał, a może po prostu tak było łatwiej, trzymali razem. Natomiast jeżeli chcecie, żeby te kury dobrze się niosły i żeby były zdrowe, to niestety trzeba je trzymać same i to się tyczy praktycznie wszystkich zwierząt. Więc czy będziecie chcieli trzymać kury, czy przepiórki, czy gęsi, czy kaczki, czy indyki, co by to nie było, najlepiej trzymać oddzielnie. Dlatego, że po pierwsze, no jak sami dobrze wiecie, różne zwierzęta chorują na różne choroby. I ta, to na przykład na co może zachorować kura, może nie zachorować inne zwierzę w hodowli i odwrotnie. To, co na przykład może przenieść jakąś chorobę gołąb, który gdzieś sobie odleci daleko i przyleci później do hodowli, mogą się kury tym zarazić, a gołębie mogą być zdrowe, także ryzyko chorób wzrasta. Po drugie, chodzi o pokarm. No, ktoś może powiedzieć, no mniej więcej przepiórki możemy karmić tak samo jak kury. I tak i nie. Jeżeli chcemy mieć dobrą nieśność, to nie. Przepiórki na przykład potrzebują więcej białka, ale dzisiaj nie będziemy rozmawiać o przepiórkach, więc najważniejsze, starajcie się trzymać kury oddzielnie w miarę możliwości. Dlaczego o tym się mówi? Dlaczego o tym nie mówią hodowcy? Dlaczego? Bo po pierwsze nie wiedzą, a po drugie nie zawsze chcą powiedzieć. Dlaczego? No, po pierwsze dlatego, że jesteście dla nich bardzo często konkurencją, a po drugie, jeżeli ktoś już to wie, to tego nie mówi, ponieważ jeżeli wasze kury zachorują, no to będzie trzeba je leczyć, a jak nie leczyć, to kupić nowe, więc ktoś zawsze na tym, niestety, tak mówiąc brzydko, na was zarobi. Dlatego pamiętajcie o tym, żeby trzymać kury oddzielnie. Bardzo ważna informacja. Teraz tak, mniej więcej to, co jeszcze może być dla was istotne, od którego tygodnia trzymać kur oddzielnie? No najlepiej od samego początku, a jeżeli nie uda się od samego początku trzymać kur, no to wtedy staramy się w miarę możliwości wtedy, kiedy się da trzymać te kury. Czyli na przykład jeżeli kupujecie kury i mają one osiemnasty, dziewiętnasty tydzień, to ja zalecam, żeby od samego początku trzymać je oddzielnie.
To pozwoli po pierwsze zachować to bezpieczeństwo, że jedne zwierzęta nie będą atakowały drugich, a po drugie mega dużą zdrowotność. I jeżeli zadbacie tylko i wyłącznie o ten jeden aspekt, dodatkowo w kurniku będziecie sprzątać, to szansa na to, że jakieś wasze kury będą chorowały i tak dalej, jest naprawdę, wierzcie mi, bardzo mała. Dlatego pamiętajcie tylko i wyłącznie o tym jednym bardzo ważnym zagadnieniu, wynieście go z tego filmu, żebyście o tym pamiętali. Jeżeli ktoś również hoduje kury, warto, żebyście komuś tą informację przesłali, powiedzieli, że tak jest i żeby on zwrócił na to baczną uwagę, bo naprawdę, słuchajcie, to jest istotna rada, która może wam bardzo pomóc. A wiem, że dużo ludzi o tym nie pamięta, raczej kury trzymamy z innymi zwierzętami, no bo po co trzymać oddzielnie. Oczywiście nie każdy będzie mógł, więc jak będziecie trzymać kury z innymi zwierzętami, to też nic się złego nie powinno stać. Natomiast ważne jest to, żeby o tym pamiętać. Przechodzimy do kolejnego tematu bardzo istotnego, dotyczącego hodowli. I to też jest istotne, o tym też wam niestety, chociaż powinien, ale nikt wam nie powie. Pamiętajcie, moi drodzy, jeżeli hodujecie kury, to starajcie się te kury wypuszczać co jakiś czas na wybieg. Teraz ktoś powie, no przecież to jest oczywiste, że kury wypuszczam. No nie jest oczywiste albo nie dla wszystkich. Jeżeli te kury, słuchajcie, nie wyjdą i tu nie chodzi o to, że one mają siedem godzin chodzić po zielonej trawce, tak jak widzicie w jakichś tam filmach na YouTubie, że ktoś sobie nagrał. Bo i tak po jakimś czasie ta trawa i tak tam nie będzie zielona. Chodzi po prostu o to, bo kury ją wydziobią. Chodzi po prostu o to, żebyście w miarę możliwości, jeżeli macie taką możliwość, wypuścili kury na te dwie trzy godziny na zieloną trawę. Jeżeli macie na wybiegu nawet, no najlepiej, żeby nie było, ale jeżeli macie kostkę, czy macie beton, wypuśćcie te kury na piach, czy wypuśćcie te kury na zieloną trawę, żeby one sobie trochę pochodziły, złapały trochę witaminek. To jest naprawdę istotne, poprawia to smak jajka i sprawia, że kury się dużo lepiej czują. To też pomaga w zdrowotności. No, siłą rzeczy nie mówi się o tym, no bo teraz sobie wyobraźcie, że mówimy o takich rzeczach i potem nagle ktoś ma taką sytuację, że jego kury w ogóle nie chorują, potem też ktoś tak ma, następny i zaraz się y, okazuje, że większość ludzi y, ma taką sytuację, no i y, w ogóle jakieś tam leki dla drobiu nie są potrzebne, firmy plajtują. Nie byłoby to nic fajnego, y, <laughs> przynajmniej dla tych firm. Dlatego pamiętajcie o tym, co wam dzisiaj powiedziałem, dzielcie się tą wiedzą, promujcie ten odcinek, bo to jest bardzo ważna informacja. Tych informacji jest dużo więcej, ale no sami wiecie, co YouTube robi z odcinkami i z filmami, które no nie do końca przynoszą korzyść, dlatego miejcie z tyłu głowy to, co wam dzisiaj powiedziałem.
I jeżeli chcecie, to możecie innym również tą informację przekazać, żeby po prostu zwrócił na to uwagę. Zobaczycie, naprawdę zobaczycie, zróbcie to, może nie po tygodniu, ale po miesiącu, zobaczycie różnicę w zachowaniu i w zdrowotności u drobiu, bardzo dużą. My kury hodujemy wiele lat i naprawdę wierzcie mi, że wiedzę, którą mamy, zdobywaliśmy latami, to nie tylko jedno pokolenie, ale więcej. I wiemy, z czym to się je, wiemy, na co zwracać uwagę przy hodowli. I tu nie chodzi o to, słuchajcie, że my nie mamy wielkich kurników, bo my nie potrzebujemy mieć kurników na czterdzieści tysięcy kur, żeby być ekspertami. Tak jak niektórzy nie potrzebują kończyć doktoratu, żeby być dobrzy w jakimś zawodzie, po prostu się tego nauczyli przez lata. I u nas jest podobnie. My wiemy po prostu, jak to robić. Dlatego jeżeli ktoś jeszcze nie wie, jak hodować kury, na co zwracać uwagę przy hodowli, to naprawdę zachęcam, żebyście sobie weszli do mnie na kanał, wideo i macie ponad tysiąc pięćset filmów. tysiąc pięćset filmów. Każdy film około dziesięć minut. Zobaczcie, ile czasu poświęciłem. Tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie wam pomóc. To są naprawdę cenne rady. Niektóre filmy jak najbardziej się powtarzają, bo nie da się, wierzcie mi, opowiedzieć. W pewnym momencie się tematy kończą i już nie ma o czym opowiadać. Naprawdę. Można opowiadać o rasach drobiu, też macie taką playlistę około siedemdziesięciu filmów. Tematy są dość istotne, także sprawdźcie, zweryfikujcie i dajcie znać później w komentarzu, czy faktycznie to, co piszę, działa, czy nie działa. Mogę tylko tak się pochwalić, że z tego, co na razie wam powiedziałem, to przez te parę lat, co prowadzimy kanał, nie było chyba jednej osoby, która się skarżyła na wiedzę. Ja mówię o wiedzy, bo to, że ktoś napisał jakiś negatywny komentarz, że mu się coś nie podoba, jak mówimy, albo coś się dzieje na wybiegu, no to już jest co innego, ale my mówimy bezpośrednio o merytoryce, o tym, co my nagrywamy, o czym my mówimy, więc tutaj nikt nam nie zarzucił, słuchajcie, że kłamiemy albo że coś, co tutaj mówimy, jest niezgodne. Także naprawdę to wszystko działa. Przetestujcie i zaoszczędźcie trochę złoty, na przykład na jakichś tam lekach i innych rzeczach dla kur. Trzymajcie się. Ode mnie tylko taka prośba, żebyście zostawili łapeczkę w górę i subskrypcję. Hej!